Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj oprócz tego, że jest trzeciego maja, mamy święto niepodległości, to na naszej farmie mamy też takie masz, nasze małe święto, ponieważ pierwszy raz u nas urodziły się trojaczki. Trzy, trzy dziewczynki są. Mamusia troszeczkę się wystraszyła mnie, ale tutaj cały czas podchodzi i ogarnia maluszki. Trzy piękne jareczki. To tutaj jest najmniejsza. Ma taką białą łateczkę na brzuszku. Taka mała niespodzianka. Nie dość, że trzy. Pierwszy raz to jeszcze kamerunki. Jest jedna z tych dwóch owiec, która, które trafiły do nas niedawno. I po prostu była kotna. I nic, tylko się cieszyć. Idź do mamy, idź. <laughs> Odejdę, żeby się nie poszyły. O. Mama do nich podeszła. Mama je woła. Całą trójeczkę ogarnia bardzo ładnie. Teraz się oddaliła od tych dwóch. Ja podeszłem, ale jak widzimy, o, wszystkie dba o całą trójeczkę. Bardzo ciekawe to jest. <laughs> Jeszcze się wywracają maluszki śmieszne. No dobra. O, już próbują ciągnąć cyca. Poród oczywiście bezproblemowy. Maluszki nieco zszokowane, aczkolwiek wyglądają na zdrowe. Jutro już będą bardziej sztywne, nabiorą sił i wigoru. A dzisiaj już nie będziemy im przeszkadzać. Niech się odnajdą i zawiązują więź między sobą. No zobaczcie, wraca po trzecie młode. Cofnę się jeszcze.
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie można zaobserwować, że mama wie, że ma trójkę tych dzieci. I każdy z nich, każdy z nich nawołuje, wącha, oblizuje. Jednak nasza obecność tutaj troszeczkę jej przeszkadza. Mama cały czas nawołuje. Mała sama idzie do mamy. Tamte dwie już są przy, przy mamie, przy cycu. <laughs> Ta sama podeszła. O, i już jest oblizywana. W porządeczku. Pępowinę mama oblizuje. No i dobra. Jest cała trójeczka. Fajnie wyglądają razem. To już znak, że trzeba zrobić jakiś film o owcach. <laughs> Bo już trochę tych maluchów się u nas tutaj porobiło. Nie tylko. Nie tylko Kameruny, no w większości Kameruny, no. Dorperki to taki, taki przypadeczek. Ciekaw jestem, jak się będą mlekiem dzielić. No ale wymię ma przepotężne. Nie, i nie jest to pierwiastka. Także powinno być wszystko w porządku. Taki miły akcent świąteczny. Pozdrawiamy wszystkich. Niedługo jakieś relacje, co tam się u naszych owiec dzieje, na pewno wrzucimy. Cześć.